Hejka, z tej strony Karola i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy już we Włoszech. Ostatni film był ze Szwajcarii, z Lugano. Dzisiaj jesteśmy we Włoszech, w naszym trzydniowym hotelu. 3 dni tutaj będziemy w tym hotelu. I właśnie sobie wracamy z terenu, bo byłam sobie z Żelkiem się przejść, bo no dzisiaj była bardzo ciężka i długa podróż, a więc Żeluś sobie cały czas siedział w samochodzie. Byliśmy się właśnie zatrzymać w tym Lugano, trochę sobie pochodził. No i teraz wieczorkiem o godzinie 20:30 poszliśmy sobie jeszcze na krótki terenik i wracamy już pomału do naszego hotelu, który jest gdzieś tam. A już jesteśmy bardzo blisko, więc taki króciutki terenik z Żelkiem we Włoszech. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Byliśmy ogólnie na tym spacerku tam, pod tą o tam. No i tu Żelek. No więc my już jesteśmy prawie przy naszym hotelu i idziemy spać, ponieważ jutro jedziemy, słuchajcie, do Cinque... Jeju, nie umiem tego wymówić. Cinque Terre, Cinque Terre, nie wiem, nieważne. I tam też będziemy dużo zwiedzać, więc mam nadzieję, że odcinki z wakacji z Włoch Wam się podobają. W ogóle patrzcie na ten zachód słońca, śliczny. Więc my sobie już wracamy. W pięknym zachodzie słońca. No i już prawie jesteśmy. No, więc wyczekujcie kolejnych odcinków. Wczoraj byliśmy, znaczy wy to zobaczycie chyba w sumie w trochę większej odległości. Wy to chyba zobaczycie, co 3 dni będą filmy z Włoch. Ale dzisiaj jest 24, czyli wczoraj 23. Nie, czekajcie. Pomyliłam. Więc wczoraj, nie, dzisiaj 24 był film, nagrywałam film właśnie z naszej pierwszej kąpieli w wodzie z Żelkiem, a dzisiaj 24, czyli tego samego dnia nagrywam drugi film właśnie z tego terenu, a jutro jedziemy do Cinque Terre, nie wiem jak to się wymawia, nieważne, Cinque Terre, więc jutro też na pewno wam ponagrywam różne filmy.
Więc wyczekujcie, wyczekujcie i subskrybujcie, lajkujcie, bo będzie dużo filmów fajnych ze Szwajcarii. No wiecie, troszeczkę tego będzie. Właśnie ze Szwajcarii, z tego Lugano, jeszcze tam po drodze. No więc subskrybujcie, żeby dowiedzieć się, jakie będą filmy następne. A my już jesteśmy przy naszym hotelu, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądnięcie tego szybkiego odcineczka i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!